Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział, że rosyjska propozycja zakończenia inwazji na pełną skalę nie jest możliwa do zrealizowania i powtórzył swój apel o bezpośrednie rozmowy z rosyjskim przywódcą Władimirem Putinem. W drugiej rundzie bezpośrednich rozmów pokojowych między Rosją a Kijowem w poniedziałek Rosja przedstawiła Ukrainie memorandum określające warunki zawieszenia broni. Zawierało ono żądania, o których Ukraina wcześniej mówiła, że są nie do zaakceptowania.
Підвищує рівень.
We don't need to wait the time when he will be ready for the peace. And from him, we can't wait for his initiative moving to peace. We just have to pressure on him, and maybe we will get peace. And we are very close to this with sanctions and etc. But we need unity in it and joint position.
Przywódca Ukrainy powiedział, że widzi niewielką wartość w kontynuowaniu rozmów na obecnym poziomie negocjacji. Wezwał do rozejmu z Rosją przed możliwym szczytem z Putinem, potencjalnie obejmującym również prezydenta USA Donalda Trumpa, w celu usunięcia przeszkód na drodze do pokoju.